Nie mogło być inaczej. Takimi metodami, po które Michnik sięgnął, metodami zakrzykiwania i zamilczania, etycznego szantażu, moralnego terroru, arbitralnego wyrokowania, co podłe, a co szlachetne, wykluczającego wszelkie wątpliwości i wszelką dyskusję, nie można sobie wychować zwolenników innych niż bezmyślni potakiwacze. To oczywisty skutek pójścia na skróty, postawienia na argument siły zamiast na siłę argumentów. A przecież nie jest to jeszcze najgorsze. Najgorsze, tak sądzę, musi być dla niego świadomość, choć nie wiem, czy już ją posiadł, iż klęskę tę zadał sobie sam. Rys autentycznego tragizmu Michnikowi nadaje fakt, że Michnika intelektualistę zabił nikt inny, tylko Michnik polityk. Jest coś odrażająco fascynującego, gdy wczytując się w publicystykę Michnika z ostatnich kilku dziesięcioleci, a tę lekcję przerobiłem, jest ona jednym z istotnych powodów powstania niniejszej książki, obserwujemy, jak staje się ona coraz płytsza, jak potrzeba doraźnego przykopania nakłada kaganiec myślom, jak intelektualista sam się ochoczo kastruje, by osiągnąć maksymalną ostrość zderzenia czerni i bieli. Jak finezja ustępuje w tej publicystyce miejsca łopatologii, a analiza zanika na rzecz żonglerki faktami, osobami i cytatami. Choćby najbardziej karkołomnej, byle tylko pozwalała każdego pisarza, każdą postać historyczną i każdy autorytet zaprząc do bieżących kampanii prowadzonych akurat przez Michnika polityka. Znowu, nie byłby ten upadek tak głęboki, gdyby nie otoczenie się klaką, zawsze zachwyconą, zawsze sypiącą komplementami i usłużną, gotową przyjąć wiwatami każdy pomysł szefa, nawet najbardziej bezsensowny i szkodliwy dla niego samego. Wielcy myśliciele nie pozostawiają po sobie klakierów. Pozostawiają uczniów, całe intelektualne szkoły. Jeśli ktoś twierdzi, że mam w Michniku cenić myśliciela, proszę, niech mi pokaże, gdzie owi uczniowie Adama Michnika i na czym polega jego szkoła. Ja, mimo wysiłków, niczego podobnego zauważyć nie mogę. Zamiast spójnej myśli, Michnik jako autor esejów i książek pozostawia po sobie tylko pokrętny styl. Styl wyróżniający się wielką zręcznością w gmatwaniu spraw prostych, w błyskotliwym prowadzeniu czytelnika do wniosków całkowicie nielogicznych i stwarzaniu wrażenia, że wnioski te zostały w trakcie wywodu udowodnione. Wrażenia, któremu ulec może tylko ten, kto na wstępie lektury odżegna się od krytycyzmu i jak to się dzieje podczas czytania beletrystyki, zawiesi swą niewiarę. Adam Michnik poniósł klęskę, to już dziś oczywiste, ale czy to znaczy, że można udać, że go nigdy nie było? Że wszystkie tezy, które wygłosił, wszystkie działania, które zainspirował, nie miały miejsca? Przecież ten człowiek zmarnował nam 15 lat niepodległości. Współkształtował to kulawe państwo, z którego dziś, gdy piszę te słowa, dziesiątki tysięcy młodych, pracowitych, przedsiębiorczych i nierzadko dobrze wykształconych obywateli wieją na potęgę drzwiami i oknami, do Anglii, do Irlandii, gdziekolwiek, byle dalej, w poszukiwaniu normalnego życia.
A zarazem sam został przez nie ukształtowany. Bo to dla mnie jedna z istotniejszych tez tej książki, mimo całej swej politycznej zręczności Michnik nie stałby się tym, kim się stał, gdyby nie trafił w oczekiwanie na kogoś właśnie takiego. Oczekiwanie, któremu możemy i powinniśmy się dziś dziwić, ale które po roku 1989 było może najważniejszym, a zupełnie do dziś nieopisanym zjawiskiem społecznym. Adam Michnik zasługuje na sprawiedliwość. Trzeba mu tę sprawiedliwość, jedni powiedzą, wymierzyć, a inni oddać, ale w każdym razie trzeba się na nią zdobyć. Trzeba wreszcie przynajmniej spróbować. Oto moja próba. Rozdział pierwszy. Nie będę walczył bronią nienawiści. Jest koniec kwietnia roku 1990. Prezydentem Polski jest jeszcze Wojciech Jaruzelski. Jego wieloletni najbliższy współpracownik Czesław Kiszczak jako minister spraw wewnętrznych sprawuje niepodzielną kontrolę nad wojskowymi i cywilnymi służbami specjalnymi, a pierwszy niekomunistyczny premier Tadeusz Mazowiecki, broniąc w telewizji obecności w Polsce okupacyjnych wojsk sowieckich, używa tradycyjnego argumentu komunistycznej propagandy, że wojska te chronią nas przed obcą agresją. Kto konkretnie chce nas napaść, nie uściśla, ale wiadomo, że chodzi o NATO i niemieckich rewizjonistów. W rządzie na czele części resortów stoją ludzie nominowani przez opozycję, ale stanowiska wiceministrów, dyrektorów departamentów i wojewodów pozostają nienaruszoną domeną starej partyjnej nomenklatury. Mimo tego nikt nie ma już wątpliwości, że półwiecze komunistycznej władzy nad naszym krajem nieuchronnie dobiega końca. Nie tylko nad naszym. W ciągu 10 miesięcy, jakie minęły od kontraktowych wyborów, po raz pierwszy w dziejach PRL-u sankcjonujących istnienie opozycji, sąsiednie komunistyczne reżimy waliły się jeden po drugim jak kostki domina. Mur berliński leży w gruzach, a Nicolae Ceaușescu w ciemnym grobie jako ostatni już i najbrutalniej potraktowany z odstawionych od władzy przywódców środkowoeuropejskich kompartii. Na praskim Hradzie zasiada od niedawna jako prezydent wolnej Czechosłowacji wieloletni więzień polityczny Václav Havel. Niecały miesiąc wcześniej spotkał się z Lechem Wałęsą, który wciąż pozostaje tylko szefem związku zawodowego. Wiele wskazuje, że właśnie irytacja Wałęsy tym faktem będzie przyczyną wzbierającej już wojny na górze. Ale to mordercze starcie, w którym byli bohaterowie obrzucą się najgorszym błotem i skutecznie zniszczą w oczach społeczeństwa mit Solidarności, jeszcze przed nami. Na razie wiadomo, że będą wybory prezydenckie i że będzie w nich kandydował przywódca Solidarności.
Kto się tym interesuje, wie też, że Wałęsa zablokował starania prowadzone przez grupę wpływowych działaczy tzw. lewicy laickiej, postsolidarnościowej lewicy, o przekształcenie Komitetu Obywatelskiego w poddany jednolitemu przywództwu ruch polityczny. I że wywołane tym napięcie pomiędzy ową grupą działaczy a Wałęsą jest już zbyt silne, aby mogło rozejść się po kościach. Na razie wyraża się ono w coraz bardziej zjadliwych filipikach na łamach Gazety Wyborczej i tygodnika Solidarność. Tadeusz Mazowiecki już straszy na posiedzeniu Komitetu Obywatelskiego polskim piekłem, ale fasada jeszcze nie pękła. Patrząc na nią z zewnątrz, wciąż można sądzić, że wszystko jest na dobrej drodze. Komuna w odwrocie, może nie tak szybkim, jakby się chciało, ale jednak. A do władzy idą nasi, bohaterowie Solidarności i podziemia, ludzie prawi, którzy cierpieli za wolność prześladowania, byli wsadzani do więzień, internowani, nękani ciągłymi aresztowaniami i rewizjami. Pewnie mają swoje wady, ale jednego możemy być pewni, że nas nie zdradzą.